Cześć wszystkim, ja jestem Malwina i witam Was na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym vlogiem, tym razem piątkowym. Jest godzina ósma czterdzieści. Yy, czemu ten vlog, znaczy nie, czemu ten piątek jest wyjątkowy? E, otóż dlatego, że jest czternastego października yy, i chciałam wszystkim uczniom i nauczycielom złożyć wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Edukacji. E, natomiast e, dlaczego ten dzień jest jeszcze lepszy? Ano dlatego, że nie idziemy do szkoły, więc sobie siedzimy w domu i ja sobie też siedzę w domu. Kurde no, gadasz takie głupoty. Około dziewiątej piętnaście jadę na siłownię, w sensie no, zanim dojadę to będzie jakaś dziesiąta, no, no nie no, przed dziesiątą. Przed dziesiątą chwilę. <clears throat> I potem chciałabym pojechać na farmę dyń, bo jest taka gdzieś tam w Kielcach, z tego co e, wiem do końca, nie wiem gdzie jest, w sensie tak pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, wiem jaka ulica i mniej więcej gdzie ona się znajduje, ale tak dokładnie to nie wiem gdzie jest ta farma dyń. E, I co dzisiaj jeszcze, bo ogólnie mam dość napięty grafik na te trzy dni, więc nie wiem czy to będzie vlog z dnia czy z trzech dni, zobaczymy. E, ale mam dość sporo rzeczy do zrobienia, e, mam dużo do szkoły, mam jakieś trzy sprawdziany, nie, dwa i kartkówki. Muszę się, a, muszę się biologii nauczyć, bo kto wie, co tam mnie zaskoczy w szkole, bo to też tak może być. W sumie to nigdy nie wiadomo, kiedy jakaś kartkówka będzie, czy coś. Um, jakaś taka, wiecie, niezapowiedziana.
Wróciłam do domu, przed chwilą weszłam właśnie, jest szesnasta równo chyba. Um, I dzień był dość intensywny, jeszcze się nie skończył, więc jeszcze coś tam będę robić, ale jestem dość już zmęczona, coś mnie barki bolą strasznie, nie mam pojęcia. I po prostu mm, jestem dość zmęczona i teraz nie wiem. Weszłam dopiero, więc będę tak ogarnę się trochę, przebiorę z tego. W ogóle ta farma dyń była super, bardzo mi się podobało, cieszę się, że udało się. E, okazało się, że jest ona, do, no nie wiem, bardzo blisko. Szliśmy może tak y, z dziesięć minut, może trzynaście minut, takim spacerkiem powolnym. Dzisiaj jaki bajer. Kupiłam sobie kominek. Troszkę przepłaciłam może w Rossmannie, chociaż no nie wiem, i tak nie kosztowało nie wiadomo ile. I kupiłam sobie olejek do tego kominka o zapachu cynamonowym, bo taki najbardziej pasował, a stwierdziłam, że będzie też pasował do aktualnej pory roku. I nawet taki kojarzy mi się też trochę z zimą, ale no jeszcze nie mamy zimy, ale jest jesień, więc okej. I świeczki zwykłe, takie wkłady w Action kupiłam. One są o zapachu akurat waniliowym, ale chciałam taki neutralny, bo no nie wiem, czy byłby inny neutralny. <laughs> Wanilia jest standardem. I zobaczymy, czy to będzie pachnieć tak, jakbym chciała, żeby to pachniało. Powiem Wam, bardzo męczący dzień. E, bo mi jakby, nie jak wróciłam, no to poza tym, co widzieliście, to za bardzo nic nie robiłam, bo pouczyłam się trochę tej łaciny. Jeszcze sobie może powtórzę dzisiaj. Ym, zjadłam kolację, w sensie zrobiłam, zjadłam kolację, pooglądałam jakieś ym, coś w telewizji, już nie pamiętam. Yy, I, I tyle, w sumie jest dwudziesta pierwsza, ja się zaraz idę umyć. I będę jeszcze montować dzisiaj na pewno film, ten, który prawdopodobnie pokazał się tydzień temu, albo mniej więcej tydzień temu. Um, w sensie on już jest praktycznie zmontowany, muszę jeszcze tylko dodać dźwięk um, i go przesłać na YouTube'a i zrobić miniaturę, więc, więc już tak jakby z górki, ale no jutro o dwunastej musi się pokazać. Się dość szybko wypaliło, w sensie no może z godzinę się paliło i już tutaj tej wody z tym olejkiem nie było, więc to jest tak jakby, no można powiedzieć trochę minus, ale no cóż się dziwić, bo tak to po prostu szybko wyparowuje.
Mamy kolejny dzień, jest godzina dziewiąta dwadzieścia. E, Ja dziesięć minut temu dosłownie skończyłam pisać już wypracowanie, bo obudziłam się dzisiaj chwilę przed siódmą i miałam jeszcze iść spać, ale jakoś tak już nie poszłam spać, że tak powiem, i po prostu wstałam sobie o tej siódmej równo mniej więcej, zjadłam sobie śniadanie, ogarnęłam się w miarę i, yy, i siadłam właśnie do tego wypracowania gdzieś około ósmej i sobie skończyłam już. Także jestem dość dumna z tego, że zrobiłam to z samego rana dosłownie. Dopiero napisałam na komputerze, muszę go jeszcze przepisać na kartkę. Niestety nie możemy tak sobie, wiecie, na komputerze pisać, tylko trzeba ręcznie, więc muszę jeszcze to przepisać, ale to już samo przepisywanie, więc no więc jakby nie bez problemu. Em, I co jeszcze? No na razie tylko tyle, bo mamy dopiero dziewiątą. Teraz się trochę chciałam pomalować, tak troszeczkę się trochę ogarnąć. Ale o, ale nie wiem, co z tego wyjdzie, szczerze mówiąc. I chcecie sprawdzić, nie wiem, ale może pewnie wpadliście na to już wcześniej, ale e, możecie sobie na przykład właśnie pokolorować pewne rzeczy tekstem i zobaczyć, co, co ile Wam miejsca zajmuje, mm, tak mniej więcej, żeby tutaj kompozycja była w miarę zachowana. Em, znaczy nie wiem, to jest chyba kompozycja, em, że wiecie, że argumenty mniej więcej tyle samo miejsca, żeby konteksty nie były dłuższe od argumentów, żeby były tak, tak samo mniej więcej też zajmowały ym, miejsca w całym wypracowaniu, no nie wiem. Pisałam to około godziny, godziny dziesięć, dlatego że już taki ala powiedzmy konspekt sobie napisałam już wcześniej, chyba z dwa dni temu, typu argument, tam dosłownie jakieś dwa zgroły, dwa zdania i kontekst i jedno zdanie, jakieś tam po przecinkach w ogóle coś powymieniałam i drugi argument, jakieś też dwa, trzy zdania i kontekst tak samo coś po przecinkach, jakieś jedno zdanie i, i tyle, i to mi bardzo ułatwiło w ogóle sprawę, bo wiedziałam, o czym mam pisać. Już przepisałam, zajęło mi to chyba dwa razy więcej niż napisanie tego, no Wiecie, tak od zera. Strasznie, nie wiem, tak mi się nie chciało tego przepisywać, ale zrobiłam, udało się, zajęło mi to tu i i i tutaj, więc dość sporo. Z tego co liczyłam, to było chyba, znaczy no licznik mi policzył chyba z pięćset, pięćset pięćdziesiąt słów, coś takiego. Miałam poczytać teraz, ale jakoś nie, nie mam ochoty za bardzo. E, a że jestem taka rozkojarzona trochę, trochę zmęczona. Przed chwilą tak się położyłam i myślałam, że, że zasnę, bo nie wiem od czego, ale tak, przebrałam się, to widzicie. W każdym razie teraz sobie przyniosłam em, przedsiębiorczość, a póki jestem trochę nie w formie, to zajmę się czymś, co jest nieważne w sumie za bardzo dla mnie. E, I ojejku, włączę sobie serial. Oj, poczekajcie. Mm, I może coś poczytam z książki. W każdym razie będę teraz robić to. Jeżeli nie, nie będę dzisiaj taki, takiego, wiecie, miała takiej, takiej chęci robienia czegoś jeszcze do szkoły, to po prostu zrobię te rzeczy, które są dla mnie takie najmniej istotne i z nich się pouczę. Witam Was już w niedzielę. Wczoraj mi się bardzo nie chciało już nagrywać i też nie miałam za bardzo o czym Wam mówić. E, więc przychodzę kolejnego dnia, ostatniego dnia o, już tego vloga. E, I tak, jest godzina dziesiąta zero trzy. Ja wstałam sobie o ósmej, miałam budzik na siódmą. Oczywiście no zadzwonił mi, przebudziłam się, e, poszłam do łazienki, tak. Było mi bardzo ciężko wstać. Też może późno zasnęłam i po prostu nie chciało mi się. Więc pospałam sobie godzinę i wstałam o ósmej. Um, umyłam włosy już i, i w ogóle siadłam sobie do nauki, ale troszkę mi nie idzie na razie. Um, bo dzisiaj chciałam sobie ogarnąć te protisty z, z biologii. I to zobaczymy, postaram się dzisiaj e, jakby tutaj wszystko powtórzyć. Muszę jeszcze odrobić chemię, bo mi się przypomniało, że, że mam... E, Nastąpiła taka zmiana planów, pojechałam z tatą na siłownię, wróciliśmy niedawno i jest siedemnasta trzydzieści. Ym, I tak, o czym ja mówiłam ostatnio, nie pamiętam, ale na pewno mówiłam o tym, co mi zostało do zrobienia. I mówiłam o tym, że mam coś tam z chemii odrobić i tak dalej. Zrobiłam chyba cztery na sześć zadań, które miałam zadane, więc um, okej, w miarę tamtych chyba albo nie umiałam, ale muszę jeszcze, może spróbuję jeszcze je zrobić, a jak nie, to po prostu zostawię tak. Um, z łaciny powtarzałam to samo z biologii, natomiast biologii teraz się jeszcze będę uczyć. E, będę robić jeszcze jedzenie na jutro, to znaczy no, w miarę przygotowywać jedzenie na jutro do szkoły e, i, i powtarzać tę biologię, jak powiedziałam przed chwilą. I tyle chyba. Nie mam jakichś tam wygórowanych planów, ale już teraz. A i prawdopodobnie zjem sobie dzisiaj burgerka. Wow, naprawdę jest, nie mogę się czekać. <laughs> Jestem, jestem bardzo głodna, a dzisiaj zjadłam tylko, poza śniadaniem oczywiście, zjadłam tylko dwie miski rosołu, bo rosół mi dzisiaj bardzo posmakował i bardzo miałam ochotę na rosół. I jadłam dwie miski rosołu. No. E, I zjem sobie burgera. I tak oto widzicie, jak już zbliżamy się do końca tego vloga, jest godzina dwudziesta pierwsza czterdzieści osiem w niedzielę, więc ja się zaraz będę szykować do spania, a raczej po prostu iść spać, bo już jako tako jestem do tego przyszykowana. Natomiast zanim to będę rysować grzyba. Chciałam Wam bardzo podziękować za oglądanie tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się on podoba. Jeśli tak, to zostawcie coś po sobie na dole. Zapraszam do mojego Instagrama, niepodłoga oczytana, tam dodaję różne relacje, czasami są posty. Teraz nie ma postów, ale czasami pewnie kiedyś tam będą. Także polecam mnie obserwować, aby być na bieżąco. Dzięki Wam wszystkim jeszcze raz za oglądanie, a my się widzimy w kolejnym filmie. Cześć!
I'm just hoping you could stay tonight. If you want it all, You don't gotta hide. See you with my eyes closed.